Lecimy, widzowie. Ale jestem śpiący, wiesz co? Aż mi się przypomniał sen mój wczorajszy.
Ja też sobie zrobiłam tak. A co ci się śniło?
Że jesteś nago. Że jesteś nago. Super wentyle. Tak, widzowie, Dosia była w ciąży, ale usunęliśmy.
Принесем jeszcze nieczego?
Na wynos poprosimy zapakować, jakby się dało. I rachuneczek poprosimy.
Do, do pudełka?
Do pudełka poprosimy.
A możemy dać jedno duże?
Może być. Wszystko do jednego.
Smakowało?
Bardzo dobre.
Dzięki bardzo.
Dźwignął trzy. Kozak.
Też tak chodziłam, jak byłam na kelnerce. Z trzema, dwa talerze tu.
Widzowie, Dosia jutro, jutro albo maksymalnie pojutrze pojedzie.
Czemu ty mi tak mówisz, nie ja?
Podwójny, podwójny blef.
Ja rozumiem.
Podwójny blef, czyli udajemy... Ja gram takiego, który udaje, że zostajesz, po to, żeby potem jak zostaniesz powiedzieć, a nie mówiłem, ale jednocześnie teraz, żeby się nie wkurzyli.
Okej.
Rozumiesz, co chodzi? Podwójny blef. Daj tego patyczka jeszcze kawałeczek. Podwójny blef, widzę, zostaliście podwójnie wyblefowani. W dupę. Ale widzowie, przyznam, że ten content z usuwania ciąży to jest dzięki widzom, nie? Wy zrobiliście content. Bo to oni wszystko...
To od nich, od nich się zaczęło.
Widzowie, dziękuję wam, naprawdę. Szachy pięć D gościa, który zapomina, <laughs> gdzie są, gdzie ma swoje szachy. <laughs> Dokładnie, widzowie, ja jestem za głupi, żeby was okłamywać. Pamiętajcie o tym. Pamiętajcie, jestem za tępy. Pamiętajcie, widzowie, musicie myśleć o mnie, że jestem tępy, żebyście nie myśleli, że jestem zdolny was oszukać. To jest tak idealna rola, to jest takiego głupka. Bo taki głupek może więcej, bo każdy myśli, a to głupek i błazen, on nas nie oszuka, jest za głupi. W strasznym filmie był taki gościu, co tak turuchał odkurzacz.
Oglądałam.
Kojarzysz? I mówił tak, i robił tak, do, do, Duffy się nazywał, on tak był.
Oglądałam tylko jedną... Ej, a może Robert...
Nie przeszkadzaj mi, kiedy są do pokoju.
Robert, a, a może...
A się okazało, że to był właśnie mastermind.
A może...
I ja tak samo robię.
A może obejrzymy zamiast Harry'ego Pottera straszny film?
Może być, kotuś.
Bo ja nie oglądałam, oglądałam tylko jedną część. Piątą chyba.
Patyczki też bierzemy?
No weźmy.
No nie, czy ja spakowałem jakoś... O kurde! Czy ja spakowałem jakoś... <laughs> Yy...
To to zapakować?
A tak.
No nie, czy ja spakowałem jakoś ten... Czy ja spakowałem jakiś... Yy... A tam, kurwa, dzieci z rodzicami.
No co?
Coś do golenia?
Wykrztuś się. Piankę do golenia.
Mam maszynkę? Muszę się ogolić, bo już wyglądam jak cwelu.
Piankę do golenia to ja ci spakowałam.
Sutki do gryzienia. Widzowie, ja się dziwię, że wy wolicie koniak. Wy widzicie suty i gryziecie, kurwa. To się nie gryzie. To się, to się tak ciumka, to się tak ciumka, tylko... Robi tak... Tak, tak się ciumka. Się, się tak, tak...
No debil.
Tak się ciumka, widzowie, ciumka się. <laughs> Ciumka. <laughs> I te dzieci w tle. A tam kurwa siedemnasta godzina. Dzieci z wentylami. Dobra, rachuneczek.
A rachunek gotówka albo karta?
Yy, karta.
Karta tam po prostu.
Dobra.